Witam Was, kochani, w kolejnym moim filmiku na kanale Dziergaczka-Maniaczka. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić tak zwane oczka prute. Wzór jest fenomenalny i będzie się nadawał na wszelkiego rodzaju kardigany, takie wiosenne lub na cieplejszą jesień. Tak wzór wygląda z przodu. Tak mniej więcej prezentuje się z tyłu. Ja pokażę Wam w sumie taką główną zasadę, jak to robić. Ale już do Was będzie należało, czy będziecie to układać, czy te y, prute oczka ułożycie sobie w takiej konfiguracji, czy zrobicie na przykład dwa czy trzy razy dłuższe i wtedy sprujecie. Y, takie oczko prute może być w kilku miejscach na plecach. Nie musi być tak równiutko poukładane symetrycznie. Tu widzicie, zrobiłam eksperyment i zrobiłam oczko prute na pięć rzędów. Kompletnie to nie wygląda, bo po spruciu, jak robiłam dalej, te nitki się po prostu z powrotem poschodziły, no i efektu nie ma żadnego. Z tego, co zdążyłam zauważyć, minimum osiem dziewięć rzędów zrobionych być musi, to wtedy to tak się trzyma i wygląda tak, jak być powinno. Dobra. To już Wam pokazuję zasadę. Ja nabrałam sobie na drut dziesięć oczek i zrobię z Wami jedno oczko spuszcz, takie, takie prute, bo tu chodzi tylko o to, żeby poznać zasadę. Oczko brzegowe, jak zwykle, spuszczamy, na, przekładamy, nie spuszczamy. Przekładamy na prawy drut i sobie zrobimy na przykład dwa lewe, cztery prawe, dwa lewe i brzegowe na prawo. To był pierwszy rządek. Drugi robimy tak, jak oczka schodzą nam z drutu, czyli brzegowe, dwa prawe. Teraz po lewej stronie robótki będziemy mieć cztery lewe, dwa prawe i brzegowe przeróbmy sobie na prawo. I teraz zacznie się całe czarowanie. Znowu sobie zrobimy te dwa. Te dwa lewe tutaj miałam pomiędzy, zobaczcie, jeszcze się cofnę. Tutaj miałam między yy, Miałam dwa prawe, jeden lewy, dwa prawe, jeden lewy, żeby to trochę oddzielić. Jak wy sobie to ułożycie, czy tych lewych będzie pięć, dziesięć, ile będziecie chcieli i pomiędzy y, prawych, czy to będą dwa prawe, cztery prawe, sześć prawych, to już naprawdę też jest wasza decyzja. Tutaj dowolność jest naprawdę różna i tylko od naszej wyobraźni będzie zależeć, jak to będzie wyglądać. Nic nas tu, nic, nic nas tutaj nie ogranicza. I zobaczcie, doszliśmy do tych czterech oczek prawych i robimy sobie jedno, drugie i między nimi robimy sobie narzut. I lecimy, tak jak oczka schodzą nam z drutu, brzegowe na prawo. Po lewej stronie robótki robimy tak samo, cały czas tak samo. Tak jak oczka schodzą nam z drutu. Narzut przerabiamy sobie na lewo. Dwa lew, dwa prawe i brzegowe. I lecimy. Kolejny rządek. Teraz jesteśmy po prawej stronie robótki. I teraz mamy zamiast czterech mamy pięć. Pięć oczek prawych. Widzicie tu z tą dziurką, którą zrobił nam narzut. Ok. Jedziemy dalej. I znowu kolejny rząd. Tak jak oczka schodzą nam z drutu. Tutaj mamy te pięć lewych, dwa prawe i brzegowe. I mówię, tak warto sobie przerobić co najmniej osiem, minimum osiem rzędów. To naprawdę wtedy to oczko prute ma sens, bo te krawędzie mają jak się od siebie oddzielić, a tu zobaczcie. Mm-mm. I kolejny rząd. Zobaczcie, towarzyszy nam po raz kolejny mój mały pomocnik. Skręcił sobie łapę. Leży na przeciwbólowych lekach, wpółprzytomny, ale raz na jakiś czas się odzywa, żeby tu zaznaczyć swoją obecność. Dlatego też robię w innym miejscu, nagrywam filmik. Jedziemy dalej.
Ok. Zobaczcie. Przerobiliśmy sobie kilka rzędów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A przeróbmy jeszcze wspólnie razem te trzy, żeby to minimum osiem, to wtedy bardzo ładnie, żeby było minimum te osiem rzędów, to wtedy bardzo ładnie zobaczycie sobie ten efekt końcowy, jak to się ładnie rozejdzie, jak to się ładnie spruje. Niby nic, a naprawdę można wykombinować przecudne kardigany, czy nawet letnie bluzki, pod które założymy sobie topik na ramionczkach i też będzie fajnie wyglądać. Biały, biała bluzeczka, a topik na przykład różowy, żeby się odznaczały te sprute oczka. To już zostawiam waszej wyobraźni, co i jak i do czego to wykorzystacie. Dobrze, zrobimy sobie ostatni rządek po stronie lewej i mamy pięć praw lewych. O, i zobaczcie, wydłużyło nam się trochę. Jak już zdecydujemy się, że nie chcemy dłuższego tego oczka prutego, to ten ostatni rząd, w którym padła ta decyzja, to zobaczcie. Raz, dwa, to są te pierwsze dwa, które idą nam od początku. I to środkowe, ten środkowy rządek oczek prawych, które robiliśmy na tym narzucie, spuszczamy sobie to oczko z drutu i lecimy dalej, tak jakby się nigdy nic nie stało. I zobaczcie, pomalutku, nitka po nitce, prujemy i wyszło nam piękne, sprute oczko, które w takiej robótce, którą robimy i ucieknie nam uczko, oczko, to jesteśmy źli. A tutaj pod kontrolą zamierzone, prute oczko staje się piękną ozdobą dzianiny. Dalej robimy do góry, tak jak idzie nam wzór. Bardzo proszę. Mam nadzieję, że wykorzystacie to w swoich dzianinkach. Życzę Wam miłego dziergania. Do następnego zobaczenia. Na razie. Pa, pa.